Ponad 1200 osób spotkało się w niedzielę palmową 14 kwietnia w Grabowie nad Prosną na wspólnym śniadaniu wielkanocnym środowisk wiejskich. Licznie przybyłych gości z całej Wielkopolski serdecznie powitał gospodarz gminy.
W gościnnym, gospodarnym, malowniczym Grabowie nad rzeką Prosną.
Przy wspólnym stole spotkali się nie tylko rolnicy, ale także samorządowcy, sołtysi, strażacy ochotnicy, przedstawiciele organizacji i instytucji działających w otoczeniu rolnictwa oraz przedstawicielki kół gospodyń wiejskich.
Dzisiaj jesteśmy w Ostrzeszowie, rok temu byliśmy w Środzie, 2 lata temu w Złotowie, czyli organizujemy w różnych miejscach, tak ażeby móc poznać lokalną kuchnię, regionalną, subregionalną, ale równocześnie również zwyczaje, bo jest kultura jako kultura, więc kwestia przyśpiewki, tańce, które są zróżnicowane stroje, ale też mamy pewne cechy mentalne, z którymi możemy zapoznać i również te kulinarne zwyczaje, czyli co jest podawane na śniadaniu. No i oprócz tych spotkań, tego co się dzieje na scenie, tego co przy scenie, że są te różnego rodzaju, można nabyć stroiki na święta, no to oprócz tego między sobą rozmawiają, spotykają się z różnych powiatów przy stołach, wychodzą na tak zwanego papierosa, też rozmawiają między sobą. No a poza tym integracja tych 50 osób, które w autokar się zmieści, bo jeżeli jadą tutaj 4 godziny, 4 godziny powracają, no to zachodzi pewna takiego rodzaju integracja powiatowa, międzypowiatowa.
Śniadanie wielkanocne środowisk wiejskich, jak podkreśla Piotr Walkowski, towarzyszy tzw. samorządom aktywnym.
Te same przygotowania to nie jest dziś. W czwartek w Bugownicy 182 baranki były zrobione. Ja zabezpieczyłem masło trybem sponsorskim. Dziewczyny międzypokoleniowe, bo to kilkuletnie dziewczyny i kilkudziesięcioletnie dziewczyny i co pomiędzy. Spotkali się, kilka godzin razem spędzili. Niektóre osoby po raz pierwszy miały możliwość wykonania baranka, więc takie warsztaty, przygotowania stroiki, które były przygotowywane.
Dla gminy Grabów organizacja śniadania dla ponad 1200 osób ze wszystkich powiatów Wielkopolski była przede wszystkim wielkim wyzwaniem logistycznym.
Jestem głęboko przekonany, że przy dobrej woli wielu mieszkańców to dzisiejsze śniadanie udało nam się zorganizować.
Ogromne zaangażowanie kół gospodyń wiejskich, urzędników, Centrum Kultury, ogromne zaangażowanie sołtysów i wielu, wielu firm działających na terenie miasta i gminy Grabów.
Samych jaj przygotowano 2,5 tysiąca, masła na baranki 40 kg, 150 kg białej kiełbasy. Przy obsłudze zaangażowanych było 80 osób.
Piekarnie, cukiernie, sklepy wędliniarskie, sklepy spożywcze. Muszę podkreślić, że praktycznie tą imprezę zorganizowali mieszkańcy wspólnie z Wielkopolską Izbą Rolniczą, ponieważ na to przedsięwzięcie nie wykorzystaliśmy środków naszej gminy, środków budżetowych. To były środki pozabudżetowe i to chcę bardzo wyraźnie podkreślić.
Kiedy na scenie kolejno występowała młodzież z miejscowej szkoły, orkiestra Don Bosco, Bukowianki czy zespół Harmonia, w kuchni w pocie czoła pracowały panie z KGW.
Na stołach tradycyjnie, jak na Wielkanoc przystało, biała kiełbaska, żurek, jajeczka faszerowane, ciasto, pieczywo swojskie, babki. Także no, typowo wielkanocne potrawy.
Dla członków zespołu Harmonia, który w czerwcu tego roku świętował będzie 15-lecie działalności, występ przed tak liczną publicznością był wielkim wydarzeniem.
No, zaśpiewaliśmy właściwie trzy piosenki i nasz taki hymn powitalny, że Harmonia śpiewa dla was. To na każdych występach zaczynamy swój występ właśnie. Jesteśmy zespołem, który już działa 15 lat. W tym roku właśnie w czerwcu obchodzimy swoje 15-lecie. Śpiewamy piosenki różne, wielkanocne, bożonarodzeniowe, ludowe. Po prostu uważamy, że każdy śpiewać może, trochę lepiej albo trochę gorzej, ale nawet te osoby, które może nie powinny występować w tym chórku, ale my chętnie je przygarniamy, bo widzimy to zaangażowanie, tą wielką werwę.
Dla pani Mieczysławy śniadanie wielkanocne ma szczególne znaczenie.
No bo przypominają nam się lata takie dziecinne, kiedy to lataliśmy po ogrodzie, po podwórku, szukając tego zajączka, który miał przynieść nam coś upragnionego. Oczywiście wtedy mamusie odpruwały kołnierze futrzane od płaszczyków i robiły się płaszczyki wiosenne. Zakładałyśmy pod kolanówki, bo było wtedy bardzo ciepło w tamtych czasach. Szliśmy na rezurekcję. No a potem przy wielkanocnym śniadaniu nawet były również śpiewane jakieś piosenki ludowe.
Pokarmy pobłogosławił i poświęcił biskup kaliski ksiądz Edward Janiak, który jednocześnie życzył wszystkim gościom spokojnych świąt, aby byli otwarci na drugiego człowieka. Życzył wiary, bo jak zaznaczył, wiara jest łaską i można ją stracić.
Po części oficjalnej już w bardziej swobodnej atmosferze rozmawiano o zbliżających się świętach, ale też i o problemach, z jakimi muszą się na co dzień zmagać rolnicy. Śniadanie było również okazją do złożenia sobie życzeń. Pospieszyli z nimi m.in. europoseł Andrzej Grzyb, wicemarszałek Krzysztof Grabowski i prezes Stowarzyszenia Sołtysów Województwa Wielkopolskiego Jarosław Maciejewski.